But it is going to bother you because you're human, and I was human. I am human still. But
Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego Mark Zuckerberg, twórca Facebooka, jest tak niezwykle skuteczny i wydaje się być o krok przed resztą świata? Co jeśli powiem wam, że za jego sukcesem może kryć się coś więcej niż tylko talent do programowania i biznesowa intuicja? Czy to prawda, że Zuckerberg należy do grona pradawnych istot zamieszkujących naszą planetę i po cichu władających naszymi rządami i istotnymi instytucjami? Skąd wzięła się taka teoria na jego temat? Dlaczego każdego dnia nosi takie same ubrania? Odpowiedzi na te pytania znajdziecie w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie również zostawić łapki w górę i subka, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem z polskiego rządu mógłby być takim reptilianinem. 1, 2, 3. Napisane? No to lecimy. Ludzie czasami żartobliwie mówią, że Mark Zuckerberg jest kosmitą, co wynika z jego publicznych wystąpień, podczas których prezentuje spokojną, niekiedy emocjonalnie obojętną postawę. Jego sposób komunikacji, charakteryzujący się rzadkim okazywaniem emocji i niezwykle opanowanym zachowaniem, może wydawać się niektórym osobom nietypowy lub nienaturalny.
Let's take a look at Mark Zuckerberg, well known for his creepy stares and robotic facial motions. If you watch any Zuckerberg interview or even catch a glimpse of his picture online, you'll see the trademark look that leads many people to question whether or not he might be an alien. A former Facebook employee even labeled it as bordering on psychopathic. It's hard to come to a real conclusion. While yes, his stare is creepy and he may do things that seem entirely unremorseful, this diagnosis is inconclusive.
Mówi się też często w tym kontekście o tym, że może zmagać się z jakiegoś rodzaju zaburzeniem, co mogłoby tłumaczyć nienaturalność w jego ruchach, spojrzeniu i względnie niskie zdolności okazywania empatii, przynajmniej przed kamerami. Dodatkowo jego intensywne skupienie na technologii i wizja przyszłości, w której technologia odgrywa kluczową rolę w życiu codziennym, mogą przyczyniać się do postrzegania go jako osoby o nieziemskich cechach. Zuckerberg wydaje się rozwiązywać problemy z prędkością światła, wprowadzając innowacje, zanim ktokolwiek inny zdąży pomyśleć o problemie. Te elementy połączone z ogólną tendencją do tworzenia memów i żartów na temat znanych osobistości składają się na humorystyczny obraz Zuckerberga jako kosmity. Mniej więcej początek trendu mówiącego o tym, że Zuckerberg może być, jak go niektórzy nazywają, reptilianinem, miał miejsce po pojawieniu się żartobliwych nagrań, na których przedsiębiorca zachowuje się względnie niestandardowo w amerykańskim kongresie. Internauci wskazują, że nawet jego sposób picia wody jest dziwny. Sami zobaczcie.
Czy świadczy to o tym, że jest jaszczurką? Ciężko powiedzieć. Internauci jednak na tym nie poprzestali swojego dochodzenia. Na tym, że jako kosmita miałby przyodziewać ludzką skórę, też nie. Dalej doszukują się dziwnych elementów jego zachowania. Kolejnym momentem w jego życiu, przez który zaczęto jeszcze częściej spekulować, że może mieć pewne powiązania z nieludzkimi stworzeniami przybierającymi człowieczy wygląd i po cichu władającymi ziemią, miał być jeden z eventów bokserskich, w którym brał udział, gdzie oglądający zwrócili uwagę na jego nietypowe zachowanie, twierdząc, że próbuje się wtopić w tło i dopasować do otaczających go ludzkich istot.
Topuria. He says when he looks at Topuria, he's boxing heavy. So of course he's paid special attention to that. Last time we saw him, of course, was against Islam Makhachev when he stepped up and
No ciężko tutaj nie odnieść wrażenia, że faktycznie zachowuje się, jakby nie czuł się szczególnie komfortowo. Czy jednak wskazywałoby to na fakt bycia wielką jaszczurką? Raczej nie. Mimo to te nagrania miały impact na to, że Mark zaczął być utożsamiany z rasą reptylian, czyli ludzi jaszczurek, będących postaciami z teorii spiskowych i mitologii, które rzekomo są istotami przypominającymi gady, posiadającymi inteligencję i zdolności do przybierania ludzkiej formy. Według tych teorii reptylianie mają kontrolować ludzkość i zajmować kluczowe stanowiska w rządach, instytucjach finansowych oraz innych ważnych sektorach społeczeństwa na całym świecie. Na dodatek jego tłumaczenia wcale mu nie pomagały. Zuckerberg odniósł się do swojej rzekomej przynależności do innej rasy. Założyciel Facebooka wziął udział w sesji Q&A na swojej platformie, podczas której odpowiadał na różnorodne pytania od użytkowników. Jedno z nich dotyczyło owej teorii spiskowej. Zuckerberg, zaskoczony tym pytaniem, odpowiedział z humorem, zaprzeczając, że jest jaszczurem, i dodał sarkastyczny komentarz o poziomie pytań, sugerując, że takie pytania mogą przyczynić się do niesamowitości wywiadu.
There's some pretty good ones. Especially, one of the crazy things when you do these live Q&As is some of them are very silly. So we got one, Mark, are the allegations true that you are secretly a lizard? I'm gonna have to go with no on that. I am not a lizard, but keep the high quality comments coming in, please. This is surely on track to be a great live Q&A if we continue getting stuff at that level of quality. There's actually a lot of funny stuff in here too.
Śmiem twierdzić, że gdyby był jaszczurką, to odpowiedź byłaby podobna. O ile tym razem udało mu się zapanować nad językiem, tak już przy innej okazji miał większy problem z udzieleniem poprawnej odpowiedzi na podobne pytanie. Odpowiedź rzecz jasna padła, ale wskazująca raczej na to, że kiedyś był istotą ludzką.
But it is going to bother you because you're human, and I was human. I am human still. But But I was just referring to myself in the past. Not that I was not human.
Słabo jest się tak przejęzyczyć, kiedy duża część społeczeństwa jest gotowa cię dopaść i oddać badaniom, by sprawdzić, czy płynie w tobie ludzka krew. Przynajmniej miejmy nadzieję, że było to tylko przejęzyczenie. Internauci dopatrzyli się również innych dziwnych cech stylu bycia. Założyciel Facebooka znany jest z noszenia niemal identycznych zestawów ubrań każdego dnia: szarej koszulki, jeansów i sportowych butów. Ta charakterystyczna cecha jego stylu to nie tylko kwestia osobistych preferencji, ale również świadoma decyzja, mająca na celu minimalizację czasu spędzanego na codziennych wyborach niezwiązanych bezpośrednio z jego pracą.
Why does Mark Zuckerberg wear the same outfit every day? He is always dressed in jeans and plain gray t-shirts. He gets his gray shirts from the Italian fashion designer Brunello Cucinelli, and they cost around $400 a piece. A photo of Zuckerberg's wardrobe went viral, and shortly after, a fake H&M Zuckerberg clothing collection was made. It consisted of 7 basic gray t-shirts and a pair of basic jeans. But what's interesting is that Zuckerberg is not the first person to do this. You know, Steve Jobs was also wearing the same outfit every day. He was rocking the iconic blue jeans and black turtleneck sweater. According to various interviews, it all comes down to efficiency and focus. They stick to the same outfit every day to avoid wasting mental energy and time deciding on what to wear.
Zuckerberg wyjaśnił, że dzięki ograniczeniu czasu poświęcanego na podejmowanie decyzji dotyczących ubioru, może skupić więcej uwagi na rozwoju Facebooka. Posiada kilkadziesiąt identycznych szarych koszulek, aby każdego ranka nie tracić czasu na zastanawianiu się, co na siebie włożyć. Internauci jednak tego nie kupują. Jedni mówią, że jest robotem, a nie jaszczurką i to miałoby tłumaczyć jego niestandardową przyziemność. FBI natomiast sugeruje, że inwestor jest postacią z kreskówki. Nie chodzi oczywiście o to prawdziwe FBI. Oni już na pewno wszczęli w tej sprawie własne śledztwo, którego postępów nie będą raczej publikować w mediach. Oczywiście trochę tutaj żartuję. Ci, którzy wierzą w istnienie rasy jaszczurów, też zazwyczaj nie wierzą w to, że służby mogłyby się tą sprawą zainteresować ze względu na to, że wśród nich również są reptilianie. Ci natomiast nie będą się oczywiście wzajemnie demaskować. Znowu troszkę zażartowałam, wracając jednak do sedna sprawy, nie udało mi się znaleźć zbyt wiele informacji tłumaczących jego nietypową postawę. Nie ma oficjalnych informacji ani potwierdzeń, które wskazywałyby na to, że Mark Zuckerberg cierpi na jakiekolwiek zaburzenie osobowości. W publicznych wypowiedziach i wywiadach Zuckerberg często przedstawia się jako skoncentrowany na pracy i innowacji w branży technologicznej, co może być postrzegane jako przejaw jego osobowości i stylu zarządzania, a niekoniecznie jako oznaka zaburzenia osobowości czy od razu bycia kosmitą. Potraktujcie więc ten materiał jako taką żartobliwą ciekawostkę naukową, bo przecież kosmici nie istnieją. Chyba. Dajcie znać w komentarzu, czy uważacie, że ludzie jaszczurki żyją pośród nas. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!